Bardzo ważną rolę pełni ta gumka, ona ma dwie funkcje. Pierwsza to jest wiadomo, uszczelnienie w tym miejscu, ale druga funkcja to jest odsuwanie tłoczka. No i dzięki temu klocek odsuwa się od tarczy. Gdy powstaje ciśnienie, czyli ciśnienie idzie z tej strony, to tłoczek idzie w tym kierunku i ta gumka minimalnie, to są naprawdę malutkie ruchy, ale ta gumka zostaje tak przekoszona lekko w tą stronę, do tyłu. No i co się dzieje po odpuszczeniu ciśnienia? Jak wraca do swojej pierwotnej pozycji, minimalnie cofa tłoczek do tyłu. Stara gumka ma większą średnicę, już nie ma tych właściwości. Uszczelniać uszczelni, ale już nie będzie potrafiła cofnąć, tym bardziej, gdy mamy tu jakieś osady związane z zanieczyszczeniami i korozją, które powodują, że tłoczek klinuje się w tym miejscu. Ponieważ średnica tłoczka, jak i tego cylindra jest bardzo do siebie zbliżona, uszczelki nie ma, ruchu tu praktycznie nie ma. Jest naprawdę minimalny. Tak jak tu w tym przypadku. Ona właśnie uniemożliwiała cofanie się tego tłoczka. Tłoczek został cały czas wypychany i był blokowany. I dlatego postanowiliśmy, że będzie nowy.